Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Posłuchaj, przyszła do mnie paczka. Jestem w pracy, pracuję, wprowadzam, nie wprowadzam. W ogóle czekam na nową dostawę Kendam. Miała być w piątek, nie ma. Myślałem, że przyszły Kendamy. Ja patrzę, otwieram. Tutaj jakiś complete scooter. Tutaj jakiś coś, deck. Mówię, o co chodzi? I patrzę, gdzieś tam wysłane z Danii. Do kogo? Do Miłosza. Miłosz załatwił sobie, nie wiem, jakąś współpracę. On pisze do tych gdzieś tam zagranicznych firm, coś tam działa, czy się sami odzywają, nie mam pojęcia. <laughs> Nie mam pojęcia skąd to, na co i po co i tak dalej. Witam cię w tym nowym pięknym dniu. Witam. Tak. Nie wiem, czy wiesz, ale wczoraj mówiłem o tym, że chciałbym wrócić do nagrywania codziennego i właśnie dzięki Miłoszowi. Bo muszę się bardziej zmobilizować. Muszę mu pokazać, że jestem ojcem aktywnym, a nie taki, że jak wstaję w poniedziałek rano, wyobrażasz sobie, w poniedziałek rano Miłosz wstaje, idzie do szkoły, a ja taki zaspany, musiałem do 9 rozegrać 5 meczy. I wstałem, żeby tylko rozegrać te 5 meczy. I dziecko wychodzi do szkoły i widzi ojca grającego, zaspanego, grającego. I jaki to był widok. Postanowiłem, że chyba będę nagrywać codziennie vlogi. Ale jestem zaskoczony dzisiaj z samego rana. Jestem zaskoczony. Skąd to, na co? Ale gdzie kendamy? Czekam na kendamy. No i porobiłem zdjęcia, wprowadziłem już do sklepu takie maseczki typowo do szkoły, School Mask. Marcel sobie je bardzo chwali, spytam się go dzisiaj albo jutro. Próbowałem zrobić zdjęcie na tym. W ogóle zrobię na Marcelu czy na Miłoszu te zdjęcia, ale na razie, żeby szybko wprowadzić, to chciałem coś innego. Natomiast, żeby szybko wprowadzić, to zrobiłem to po prostu na białej kartce zdjęcie telefonem i tyle. A później zrobię na Marcelu takie bardziej profesjonalne zdjęcia. No, a w sklepie wyglądają tak, maseczki są w cenie 19,90. Bierzesz samochód?
No, nie nagrywaj mnie.
Dlaczego?
No nie, no po co?
Dlaczego?
Co? No po co? Mnie?
No?
No przyjedź.
No ciebie okulary, ciebie nie widać i tak jest.
No tak.
To siadaj, zobaczymy, jak wyjedziesz.
No ja normalnie.
Ocenimy twoją jazdę.
Nie, ja nie umiem jeździć pod wpływem osób trzecich.
Czego pod wpływem, Damian? Pod wpływem czego? Nie umiesz jeździć.
<laughs> Pod wpływem osób, nacisku
I zaraz zrobimy jakiś clickbaitowy tytuł. Damian jeździ.
osób, nie.
Dobra. Daję Damianowi samochód, pożyczam. Furę. Tylko nie porysuj go.
Dobrze, to proszę zaznaczyć, że to nie jest moja sprawka.
A. No tak, tutaj jest porysowany. Nie wiem, czy to brać ze sobą. Może nie, może wezmę ze sobą, bo dzisiaj jest ciepło, ale zostawię w samochodzie buty Miłosza. Spotkaliśmy się na dole z Kasią, znaczy umówiliśmy się. W zasadzie tą torbę wziąłem do pracy, ciężką, biceps rośnie i musiałem wrócić się <laughs> pod dom również z tą samą torbą i idziemy z Kasią do galerii. Ja idę poćwiczyć. Kasia idzie coś zjeść, bo ja oczywiście podpadłem i dzisiaj nic nie przygotowałem do jedzenia.
A, wiem co, Kasia, chciałem się cię spytać. Mam taki plan, nie wiem co ty na to, żeby powrócić do codziennego vlogowania. Chyba że nie będę mógł. Co ty na to? No bo z jednej strony narzekasz, że mało co robię, więc myślę, żeby się zmobilizować mocniej z nagrywaniem.
I robić jeszcze bardziej.
I robić bardziej nic? Nie, no jak? Jak to nic nie bardziej robić? Więcej będę... Dzień dobry, cześć. Przecież więcej będę robić wtedy. I mam problem. Mój problem polega na tym... Zaraz, ja sobie przygotowałem kamerę, że wymieniłem przewód odnośnie aparatu. Przewód dźwiękowy, który się tutaj wkłada i nie wiem, czy w tym aparacie jest wyrobiony. Części materiału, w połowie materiału nie mam dźwięku, więc posłuchaj. Teraz zrobię tak, że puszczę materiał, a ja będę takim lektorem. Uznajmy, że to jest moja taka swoboda artystyczna. Czyli pokażę tobie materiał, a jednocześnie będę opowiadał, co na nim mówiłem. W jednym momencie tylko nie wiem, co mówiłem. Ale to ci zaraz pokażę. Poszedłem z Kasią zjeść, dlatego że Kasia była głodna i mówię, dobra, pójdę razem z nią. Natomiast wcześniej miałem iść na trening, ale postanowiłem, że zjem najpierw z żoną, a dopiero później pójdę. Zastanawiałem się, czy to dobre rozwiązanie iść takim najedzonym na trening. I jemy chińszczyznę. Na bieżni pokazywało mi, że spaliłem 196 kalorii, a zegarek ile? 263. 4 już. Byłem na bieżni, natomiast poszedłem jednak robić nogi, bo następnego dnia będę grał w piłkę, więc dzisiaj mogłem sobie pozwolić na to, żeby robić te nogi. No i gdzieś tam idzie mi to dosyć, dosyć łatwo. Nie, tego nie chciałem powiedzieć, źle. Lektor, co ty gadasz? Tak nie mówiłem na pewno. Byłem 37 minut na siłowni i 348 kalorii spalonych. Widziałeś 37 minut, 350 prawie kalorii. Nie ćwiczę więcej, bo już mnie nogi bolą. No i sorry, ale nie pamiętam, co tutaj mówiłem. Prawdopodobnie mówiłem coś o tych panelach. Tak mi się wydaje, że było coś o panelach. Trudno, sorry. Zielony. Cytrynowy. Musisz to jeść?
Mhm.
No ale tu jest ile? Zobacz, przeczytaj składniki.
Jem codziennie po dwie paczki.
No ale to jest chemia.
Wiem. No jest dobry.
No ja wiem, że jest dobre. Ja rozumiem, można jeść, ale wiesz, no żeby nie za dużo.
No nie jem za dużo, ale uprawiam sport.
No, uprawiasz sport, okej, spalisz kalorie, ale ładujesz sobie w siebie niezdrowe jedzenie.
Więc
Ja też robię to samo. Tylko chodzi o to, żebyś ty tego nie robił tak często jak ja.
zejdę na jedną paczkę dziennie.
No ale wiesz, o co chodzi, no przeczytajmy składniki.
Nie.
Dawaj przeczytaj. To, że spalisz, to spalisz kalorie, bo to wiesz, dodaje energii, to okej. To spalisz. Tylko chodzi o to, co ładujesz w siebie, no. Ja nie jestem taki, że ma tego nie jeść w ogóle i żeby być fit, nie wiadomo jak, no ale żeby nie jeść też za dużo. Tutaj mówię o projekcie, który chciałbym złożyć na rozbudowę. W ogóle myślę o tym, czy ewentualnie można by było rozbudować skatepark, czy jakieś oświetlenie, czy coś w tym stylu. No i na sam koniec dnia wziąłem kamerę, żeby się pożegnać. Coś tam mówiłem, ale byłem zmęczony i nie pamiętam, co mówiłem. Nie wiem, czy głupoty jakieś, czy też nie. Dziękuję Tobie za oglądanie i przepraszam że za te usterki techniczne, ale z tego względu, że teraz chcę codziennie nagrywać, to nie mam możliwości. Po prostu nie mam możliwości w zasadzie takiej korekty. Stąd wrzucam w takiej formie, jak jest i dziękuję Tobie za oglądanie i widzimy się następnego dnia. Tak, bo chcę nagrywać codziennie. W ogóle dzisiaj byłem u producenta maseczek. Pokazałem chwilę, jak się robi maseczki. Na YouTubie lubię oglądać właśnie tego gościa, Piotr Romaszewski, odnośnie kulturystyki i tak dalej. I podoba mi się jego podejście. Witam Cię w nowym pięknym dniu, bo jest takie samo jak moje... <laughs> Ja nie mam fajnego ciała, ale Piotrek uważa podobnie tak jak ja, że nie robić na siłę, nie robić ciała na pokaz, nie faszerować się w jedną stronę anabolicznymi rzeczami, a z drugiej strony takie, wiesz, super fit, że wszystko takie idealne. Ale z drugiej strony jednocześnie rozumiem kulturystów i akceptuję to, że na przykład biorą sterydy i się faszerują. Pod jednym warunkiem, że się do tego przyznają, a nie tak, że mówią, że to jest naturalne. Dokonałem czegoś niemożliwego. Vloga już mam zmontowanego. Mamy godzinę taką. Ale mówię w nim o tym, czy nie powrócić do codziennych vlogów. Czy nie wrócić do nagrywania codziennego. 18:30 dzisiaj vlog będzie. Wczoraj wrzuciłem vloga Wstyd mieć takiego ojca i chodzi o Miłosza. No właśnie, Miłosz mnie mobilizuje i o tym dzisiaj będzie we vlogu. A we wczorajszym właśnie troszeczkę już o tym mówiłem. Czyli to, że przyszedłem na takie życie slow work, można to tak nazwać. Po prostu, ale chyba to nie jest dla mnie. Po prostu ja muszę działać. Z drugiej strony, jak działasz dużo i szybko, tak jak to kiedyś robiłem jeszcze 2 lata temu, to jest więcej stresu. A stres jest niepotrzebny. I gdzie tu znaleźć tą równowagę? To jest ten problem. Ten balans, równowagę znaleźć. I o tym dzisiaj powiem. Tak, wiem, że winogrona na kolację to nie jest dobry pomysł, bo to nie jest dobry pomysł. Cukier na noc nie jest dobrym pomysłem. Ale co zrobię?
Skoro kocha winogronka. Milo powiedział, żeby mu pomógł w lekcjach. I mu mówię, stary, ja mam ci pomagać i co? Będziesz miał 18-20 lat, też mam ci pomagać?
W nauce.
W nauce.
Nie w lekcjach.
A może za ciebie mam zrobić?